Na początek ważny komunikat. Z powodu mojej długiej nieobecności na kanale, aby wam to wynagrodzić, wystartował właśnie maraton. Po wbiciu 5 łapek w górę automatycznie wrzucam kolejny film na kanał, także łapkujcie, a ja zapraszam was już do oglądania. A w pierwszym filmie maratonu chciałbym wam zaprezentować 10 ciekawostek o Lechu Poznań. Lecimy! Kolejowy Klub Sportowy Lech Poznań został założony w 1920 roku w miejscowości Dębiec jako klub Lutnia Dębiec. Dodam, że ta miejscowość leży na terenie dzisiejszego Poznania. Jednak za oficjalną datę powstania klubu uznaje się rok 1922. Obecnym pierwszym trenerem Kolejorza jest były asystent ówczesnego trenera tego klubu, Dariusz Żuraw. Natomiast właścicielem klubu z Poznania jest Jacek Rutkowski, a jeśli chodzi o prezesa, to tą rolę pełni Karol Klimczak. Stadionem, na którym obecnie rozgrywa mecze ekipa Lecha, jest Inea Stadion na ulicy Bułgarskiej 17 w Poznaniu. Obiekt ten jest w stanie pomieścić około 42,5 tysiąca kibiców. Za oficjalną datę otwarcia stadionu uważa się rok 1980 i mecz z Motorem Lublin. Największa frekwencja na Inea Stadion miała miejsce 4 lata po otwarciu w meczu z Widzewem. Przydomkami Lecha Poznań są Kolejorz, co wzięło się od tego, że w latach 30. sponsorem Lecha była kolej, Duma Wielkopolski i poznańska Lokomotywa. Najwięcej występów w historii Lecha zaliczył Hieronim Barczak w ilości 435 meczy. Najlepszym strzelcem w tym klubie jest dobrze znany w Poznaniu Piotr Reiss, który zdołał w ciągu swojej kariery 95 razy wpakować piłkę do siatki. W swojej historii Kolejorz zgromadził w swojej gablotce takie trofea jak Mistrzostwo Polski zdobyte siedmiokrotnie, Puchar Polski, który udało im się zdobyć pięciokrotnie, a najwięcej ze wszystkich klubów Lech zdobył Superpuchar Polski, bo aż 6 razy. Tak przedstawiają się herby Lecha Poznań na przestrzeni lat. Hymn Lecha Poznań nie ma oficjalnej nazwy, a został wykonany przez Andrzeja Sobczaka. Posłuchajcie fragmentu.
Debiut w najwyższej lidze polskiej Lecha Poznań odbył się 14 marca 1948 roku meczem z Widzewem Łódź. Poznaniacy jeszcze pod nazwą ZZK Poznań przegrali ten mecz 4-3. Na początku listopada 2005 roku prezes Amiki, a obecny właściciel Lecha Jacek Rutkowski spotkał się z wtedy jeszcze prezesem Lecha w sprawie dokonania tak zwanej fuzji, czyli przejęcia licencji Amiki, która wtedy borykała się z problemami finansowymi. Ostatecznie, mimo początkowych odmów Lecha, dzięki kibicom, którzy nie mieli nic przeciwko, stało się to faktem i od 2006 roku poznański klub nosi nazwę KKS Lech Poznań. Atletico czy Juventus? Kto w następnym odcinku? Zagłosujcie w komentarzach. Dzisiaj to by było na tyle. Cześć!